Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie troszkę Lucky bloków. Otworzymy sobie te, no, Lucky bloczki tutaj. Jednak zacznijmy może od dołu. Tutaj jest najlepszy Lucky Block, który otworzę pod koniec odcinka. Zacznijmy, otwórzmy najpierw jednak ten. Nic. Ajajaj. No nie no, znowu nic. Tutaj i tak nic nie będzie, a więc... No, idealnie. Tutaj są takie ładne Lucky bloczki. <clears throat> Los Tortus. O, Los Tip Tacos. A nie, ja same sekrety chcę mieć w bazie. Los Orcalitos. To nic nie mam. Jednak muszę coś zrobić. Dobra, teraz czas na najlepszy Lucky Block z trzema mutacjami. I uwaga. Niestety, widzowie. Dropnął nam Alessio. Czy dzisiaj nam oddało? No, nie wiem. Jednak dostałem niestety dzisiaj tylko jednego sekreta. Ale spróbuję następnym razem jeszcze mojego szczęścia. A my tak naprawdę teraz mogę zakończyć ten odcinek. Jeśli chcecie kolejny odcinek na moim kanale, to musicie zostawić lajka i suba. A ja teraz się żegnam.